To już trzynasta edycja kalendarza, kalendarza Trzech Religii. Bardzo piękny projekt, kultywowany przez te trzynaście lat, a co za tym idzie, wskazujemy na to, co nas łączy w poszczególnych religiach, bo i w religii katolickiej, chrześcijańskiej, i w religii muzułmańskiej, i w religii żydowskiej. Tak więc pokazujemy to, co nas łączy, a nie to, co nas różni. I od dawien dawna tak współpracujemy. Zresztą wśród wszystkich tych osób, które przy projekcie pracują, no zawiązały się już takie prawdziwe przyjaźnie, bez względu na właśnie te różnice, które różnią nas pod kątem religii czy wyznań w poszczególnych religiach. Więc ja się bardzo cieszę, że możemy być jako miasto Katowice takim przykładem dobrej współpracy, dobrych działań, przyjaźni, a tegoroczny kalendarz w swoim jakby swoim duchu i w swojej oprawie ma na pierwszym miejscu muzykę. Z okazji dziesiątej rocznicy uzyskania tytułu Miasta Kreatywnego UNESCO w dziedzinie muzyki przez Katowice. No, a muzyka jest elementem, który na pewno łączy nie tylko pokolenia, ale właśnie łączy różnych ludzi, różne grupy. Muzyka jest czymś, co, co łagodzi obyczaje, a więc miejmy nadzieję, że właśnie ten kalendarz mocno i tym razem przebije się w świecie różnych kultur i różnych religii.